Neviim Ajaronim, Ostatni Prorocy, Jehezkiel, Księga Ezechiela, rozdział trzynasty, jeden. I doszło mnie słowo Jahwe głosząc. Dwa. Synu człowieczy, zwiastuj przeciw prorokom Jesraela, co to prorokują, a oświadcz tym prorokującym z własnego serca, słuchajcie słowa Jahwe. Trzy. Tak rzecze Pan Jahwe, biada tym prorokom nikczemnym, którzy idą za własnym duchem swoim i za tem, czego w istocie nie widzieli. Cztery. Niby szakale wśród ruin są prorocy twoi, Jesraelu. Pięć. Nie stanęliście u wyłomów, aniście naprawili muru około domu Jesraela, aby się mógł ostać w boju w dzień Jahwe. Sześć. Widzieli marność i wróżbę kłamliwą ci, którzy głosili orzeczenie Jahwe, gdy przecież Jahwe ich nie posłał, a którzy czekali jeszcze na spełnienie się słowa. Siedem. Alboście niewidzenie marne widzieli i wróżbę kłamliwą wypowiadali, a jednak głosili orzeczenie Jahwe, gdym ja nie mówił. Osiem. Przeto rzecze tak Pan Jahwe, dlatego, żeście głosili marność, a widzieli kłamstwo, dlatego oto ja przeciw wam rzecze Pan Jahwe. Dziewięć. I legnie ręka moja na prorokach widzących marność, a wróżących kłamstwo. W zborze ludu mojego nie stanie ich, a w poczet domu Jesraela nie będą zapisani, a do ziemi jesraelskiej nie wnieść im, a tak poznacie, że ja, Pan Jahwe. Dziesięć. Przeto, przeto, że łudzili lud mój, głosząc pokój, gdzie pokoju nie ma, a gdzie budował mur, tam go oni tynkiem obsmarowywali. Jedenaście. Oświadcz tym, którzy tynk smarują, że zapadnie się. Przyjdzie deszcz ulewny albo spuszczę bryły gradu, aby padały, albo wicher gwałtowny się zerwie. Dwanaście. A oto, gdy zapadnie się mur, czyż wtedy nie powiedzą do was, gdzież teraz ów tynk, którymście smarowali?
trzynaście. Przeto rzecze tak Pan Jahwe, oto wyprowadzę wicher gwałtowny w oburzeniu mojem, a deszcz ulewny w gniewie moim przyjdzie, a bryły gradu w zapalczywości ku doszczętnemu zniszczeniu. czternaście. I rozwalę mur, któryście obsmarowali tynkiem, a zrównam go z ziemią, aby się ukazała podwalina jego, i tak runie, i zginiecie pośród niego, i poznacie, żem ja, Jahwe. piętnaście. I spełnię do końca oburzenie moje nad murem i nad tymi, którzy smarowali go tynkiem, i powiem wam, nie ma muru i nie ma tych, którzy go smarowali. szesnaście. Wy, prorocy Jeszaela, którzy prorokujecie o Jeruszalaim, a zwiastujecie jej widzenia pokoju, gdy pokoju nie ma, rzecze Pan Jahwe. siedemnaście. Ty zaś, synu człowieczy, zwróć oblicze swe do cór ludu twojego, które prorokują z własnego serca, a zwiastuj o nich. osiemnaście. I oświadcz, tak rzecze Pan Jahwe, biada tym, które szyją przewiązki na wszystkie przeguby rąk, a zarzutki dla głów wszelakiego wzrostu, aby usidlać duszę. Czyż jednym duszom chcecie stawiać sidła w ludzie moim, a innym dla korzyści własnej życie wróżyć? dziewiętnaście. Aby znieważyć mnie z u ludu mojego dla kilku garści jęczmienia i dla kilku okruszyn chleba, uśmiercając dusze, które nie powinny umierać, a zachowując dusze, które nie powinny żyć, okłamując lud mój, który słucha kłamstwa. dwadzieścia. Przeto rzecze tak Pan Jahwe, oto ja przeciw przewiązkom waszym, którymi usidlacie dusze, jak gdyby ptactwem były, i zerwę je z ramion waszych i wyzwolę dusze, którym sidła stawiacie, owe dusze, które ptactwem wam są. dwadzieścia jeden. Zerwę też zarzutki wasze i wybawię lud mój z rąk waszych, aby nie byli nadal Połowę w ręce waszej, a poznacie, żem ja Jahwe. dwadzieścia dwa. Ponieważ żeście dręczyły serce sprawiedliwego kłamliwie, gdym ja go dręczyć nie chciał, a krzepiły ręce niegodziwego, aby się nie nawrócił z drogi swej niecnej, a tak mógł życie zachować. dwadzieścia trzy. Przeto nie widzieć wam więcej marności, a wróżb nie wróżyć i wybawię lud mój z ręki waszej, a poznacie, żem ja Jahwe.